Naszym gościem jest Piotr Ryba, burmistrz Krynicy-Zdroju. Witam serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Jesteśmy na Polanie Janówka. Przed momentem pierwsze testy nowej fontanny.
Tak jest, jest testowana fontanna, jest, jest testowana ta imitacja źródła, która się znajduje za nami, także no te ostatnie próby wodne dopinamy. No mamy nadzieję, że czerwiec już zacznie się i lepszą temperaturą, i przybyciem dużo większej ilości gości i będziemy nasze walory mogli zaprezentować w całej okazałości.
Polana Janówka przeszła sporą modernizację. Powiedzmy, co tutaj zostało wykonane.
Znaczy no praktycznie się wszystko zmieniło, już idąc od pergoli, idąc od oświetlenia, idąc od nowego, od mostu całkowicie wyremontowanego, trawników. Jak Państwo zobaczycie, to zmieniło się praktycznie wszystko. Całe otoczenie, wszystkie elementy zewnętrzne zostały wymienione na nowe, zgodnie z projektem, także no, polana błyszczy i czeka na gości.
Jeśli jesteśmy już przy temacie fontanny, powiedzmy też o fontannie na deptaku, bo tam też były wykonywane jakieś prace.
Tak jest, wykorzystaliśmy ten okres, okazało się, że nasza okrągła fontanna była bardzo nieszczelna, także zostało tam wymieniona, wymienione rury wodne, tak żeby ten system był szczelny. Uzupełniliśmy trawę dookoła fontanny, także nie będzie już tego błota, które tak, no nie chcę powiedzieć, że odstraszało, ale psuło cały efekt wizualny fontanny. Tam zawsze było bardzo dużo wody, okazało się, że niestety rury były nieszczelne, ale zostało to wymienione, także fontanna wróciła do dawnego blasku i myślę, że przy kolejnych próbach też się okaże, że wszystko będzie chodziło tak jak trzeba.
Kiedy już oficjalnie uruchomione zostaną fontanny w Krynicy?
No mamy nadzieję, że początkiem czerwca, że sytuacja aktualna będzie pozwalała na to, że można będzie te fontanny uruchomić. Dodatkowo fontanna setka w parku Dukieta ma też wymienione dysze, także to wszystko powinno jeszcze lepiej grać, współgrać, zachęcać gości i po prostu cieszyć oczy.
W takim razie już dzisiaj zapraszamy i na Polanę Janówka, i na krynickie fontanny.
Zapraszamy mieszkańców, zapraszamy gości, serdecznie zapraszamy.